Gdzie Przemysława, gdzie koziołki budzą się? Jest taka drużyna, co się zwie Poznański Lech. Lechu, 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 ukochany klubie nasz. Lechu, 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 dziś zwycięstwo pewne masz. Zwyciężaj, walcz o mistrza, to nasz cel. Lechu kochany, my wspieramy zawsze cię. Wyjazd czy Bułgarska, wszędzie słychać głośny śpiew. Walcz tam kolejorzu, nigdy nie poddawaj się.
Dobrze, no.
Przemysława, gdzie koziołki budzą się? Jest taka drużyna, co się zwie Poznański Lech. Lechu, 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 ukochany klubie nasz. Lechu, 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 dziś zwycięstwo pewne masz.
Ale nie. Babcia jedzie!